Nie no, podjedź tu i bierz ten siewnik i wtedy zobaczę.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, ja jestem Shepard, a bardziej witam was na kanale Shepardzik, dzisiaj gra ze mną oczywiście Paksik.
Siemanko.
I witamy was w kolejnym odcinku Farming Simulatora na tym kanale. Moi drodzy, przed sekundą właśnie tutaj z Paksikiem do, e, jakby uzgadnialiśmy, albo chcieliśmy dojść do porozumienia co do tego, co, na co będziemy teraz przeznaczać pieniądze, bo warto zaznaczyć, że pieniądze jakby, no niestety mają tutaj skrzydła, bardzo szybko uciekają, więc trzeba jak najszybciej zainwestować w jakieś rzeczy, które nam hajs w jakiś sposób zwrócą. Ostatnio między odcinkami graliśmy w sumie sobie chwilę z Paksikiem i e, w sumie Pax kupił wtedy opryskiwacz do, do pól. I więc jest to pierwszy taki nasz zakup, tylko nie wiem gdzie on... O, tu,
Jadę sobie nim.
tu jest jakiś nieodebrany chyba...
Tak, tak, nie, nie odebrałeś kontraktu ostatnio.
A, dobra, no to, to już odebrany.
No i cyk, pięćdziesiąt tysięcy.
Yy, no i tak, pięćdziesiąt tysięcy. I ogólnie, moi drodzy, przede wszystkim co nad czym my teraz myśleliśmy, a oczywiście łapki w górę, te wszystkie inne rzeczy, pamiętajcie o tym, bo to jest bardzo ważne, yy, ale nie będę wam tym zawracał głowy. W każdym razie, pierwszą rzeczą, którą na pewno chciałbym yy, ja wysunąć postulat, yy, to jest to, żeby kupić kombajn. Kombajn się zawsze przyda i chciałem tutaj celować w John Deere'a T pięćset sześćdziesiąt za milion trzysta czterdzieści pięć tysięcy, bo wydaje mi się, że na tym etapie gry nie jest nam potrzebne jakieś tutaj ciężkie, w sumie za, nie wiem, prawie trzy miliony, no dwa sześćset powiedzmy, miliona.
Nie, na tym etapie gry to na pewno nie ma co.
Tak, nie ma co przepłacać, więc wydaje mi się...
Zastanawiam się, czy, czy aż milion chcemy na to wydawać, bo zauważ, że mamy trzy miliony i mamy do kupienia tak. Średni ciągnik, kultywator, siewnik i kombajn.
No.
Mam cztery rzeczy i mamy trzy miliony.
Dobra, zacznijmy od tego, co byłoby, co jest najbardziej uniwersalne. Wydaje mi się, że od ciągnika powinniśmy zacząć, co nam się przyda tak naprawdę, w sensie do wszystkich multi rzeczy.
W sumie tak, bo mamy tak naprawdę jedne, jeden ciągnik, który jest... Chociaż może zróbmy tak, bo ja nie jestem pewny, czy te konie, które tam widzimy w sklepie, czy to jest faktycznie tak, jak ja myślę, że jakby minimalna to jest y, moc wymagana do ciągnięcia powiedzmy jakiegoś siewnika.
No.
Więc zacznijmy może od siewnika albo jakiegoś kultywatora szerokiego.
Dobra, dobra, bo w sumie możemy potem wypożyczyć, w sumie, w sumie racja.
I ja spróbuję podłączyć do tego ciągnika po prostu i pojechać na pole nasze i zobaczyć, czy to działa tym słabszym ciągnikiem. Jeżeli tak, no to drugi nie jest nam potrzebny. W tym momencie oczywiście, bo potem już
Yy, a, w tym momencie, dobra, no to czekaj, to czyli siewnik yy, kupujemy, tak? Na pewno, no dobra.
siewnik albo kultywator jakiś szerszy.
No to, no to który, który siewnik byś chciał? Który byś, który byś, byś, który, który byś właśnie celował, nie?
Który siewnik, tak?
Bo ważne by to było, żeby on był w miarę szeroki, nie? W sensie mam tutaj ten najdroższy, ma piętnaście metrów, a ty mówiłeś wcześniej o tym za, no.
Ej!
Czekaj chwilkę.
A ty mówisz?
Aha, dobra, bo właśnie się zastanawiam, czym się różnią zwykłe siewniki od siewniki punkt, siewników punktowych, ale już y, ogarnąłem. Do czegoś innego służą.
Tak, <laughs> tak, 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 tak.
<laughs> Inne rzeczy będą siania.
No ma, ma pewnie inne rzeczy tam do, do, do siania. Więc mamy tutaj ten sześciometrowy?
To mi się wydaje, że tak, albo ten Terasem C sześć F, albo ten S Pro sześć tysięcy R C.
No chyba, że chcielibyśmy na przykład ciut więcej zainwestować, o dwieście koła. Mielibyśmy wtedy już na szerokość około dwunastu metrów.
Proszę, proszę mieć ciągle z tyłu głowy, że potrzebujemy czterech rzeczy, a mamy tylko trzy miliony.
No dobra, to ja bym, to ja, dobra, to idźmy w S-Pro, bo on ma większą pojemność tutaj, w sensie i, i szybciej można po polu jeździć faktycznie, więc dobra, to ja go, ja go, ja go kupuję.
No i szybciej można po polu jeździć. To za-, zrób ten zakup.
Czy ja tu mogę coś w ogóle zmienić? Nie, możemy tylko zmienić tablicę rejestracyjną.
Nie wiem, może koła pewnie.
Tablica rejestracyjna, dobra, no, musimy to jakoś, no czekaj.
Przeżyjemy na customowej. Znaczy de-, defaultowej. Czekam na ten siewnik.
Pax to,
Nie, no musi zmienić.
Pax to, no chciałem ładnie.
Kozak. Giga czad.
To Czad. O, no i Pax to Czad.
No, to czadowo.
Ok. Pax to Czad, tak będzie miał rejestrację, chociaż najśmieszne jest to, że tej, tej rejestracji totalnie nigdzie nie widać. <laughs> Ale dobra, w sensie będziesz wiedział, że Pax to Czad, tak się nazywa nasze S-Pro sześćset R C i to jest tak, tutaj możemy, nie chcę wypuszczać, tylko chcę kupić.
No ja będę, będę wiedział. Tak.
Dobra, więc ja go kupuję. Ty jesteś już na sklepie?
Tak, ja już czekam. O, zamuliło mi, więc coś się pojawi. Dobra, jest.
Pokaż, pokaż, czekaj, ja chcę, weź na chwilę z tego, ja chcę zobaczyć w ogóle, jak to wygląda.
Bardzo.
Give me...
Tam tablicy.
Okej.
No jak? Jest! Pax to czat tutaj. Giga czat.
Eee, jak ładnie. <laughs> Dobra, i to jest chyba, tak, to jest nasz y, opryskiwacz, co tutaj stoi obok. Pokaż, czy to daje radę. Jak nie, to najwyżej możemy mu kupić obciążnik, w sensie do przodu, jakby go przeciążało jeszcze, nie?
Znaczy nie, znaczy pociągnąć to to pociągnie, ja jestem pewny, tylko czy to na polu będzie działać tak, jak powinno. Zaraz to sprawdzimy.
Jedź. To jest sprawnie całkiem, widzę, że jedzie ten Ursusik nasz.
Tak, tylko... <gasps> Ojejka, to jest takie super. Ej, to ma nawóz i ten naraz. O, ale to jest super. Super zakup.
Co ty gadasz, że to ma poka, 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 poka.
No.
Weź na chwilę, ja chcę zobaczyć, jak to wygląda. How does it look? Siewnik.
Masz...
Siewnik, wybierz materiał siewny. Okej, a w jaki sposób... E...
No patrz, tutaj sobie naładuj to już, masz nawóz. Podejrzewam, że możesz. R ładować.
Ej, faktycznie, no, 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 no. I to się od razu samo też będzie robić?
Proszę. No myślę, że dwa naraz będą leciały, nie?
<gasps> Jakby to tak działało, ale to byłoby totalnie, totalnie, dobra, napełniam, napełniam.
Napełnij do fulla.
Ale to byłoby totalnym sztosem.
Tu mamy...
Te, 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 tylko musimy teraz te ziarna jeszcze kupić, w sensie...
Proszę bardzo, tutaj już ci pod, podrzucam.
Czekaj.
Dobra, uzupełniam siewnik. Co, co, co to jest, pszenica?
Nie, to sam potem wybierasz. To po prostu ziarna, a wybierasz potem co siejesz.
A, okej, dobra, czekaj, bo...
To tak jest ułatwione.
Czekaj, bo coś tu...
Nie działa to? Trzeba obrócić.
Odwró- odwróć, no, chyba. Łe! Halo! O, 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 o. Uzupełnij siewnik, dobra.
Proszę bardzo. Jeszcze trzeba będzie kupić? Ile będzie procent?
Wiesz co, mamy po osiemdziesiąt pięć procent, osiemdziesiąt pięć sześćdziesiąt pięć procent.
Starczy chyba.
Dobra, to jedź tym.
No to śmigaj na nasze pole.
A, dobra, no to ja pojadę w takim razie. Zobaczymy jak... How does it look like?
A ja zobaczę, jakie są
Okej, widać ewidentny... Znaczy, to się trochę nie dziwię, szczerze. Czekaj, gdzie jest nasze pole? Tam, w tamtą stronę. Przez czyjeś pole tu przejdziemy, co się będzie. Yy... I widać ewidentny lekki spadek prędkości.
mocy. A, no ale to...
No ale to jest dość zrozumiałe, można powiedzieć. A, cholera jasna, pomyliłem sobie.
Źle jedziesz?
Tak, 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 pomyliłem sobie, już wracam. I na którym polu chcesz to zrobić?
Nie, bo ja nie wiem, jak my tam wyglądamy. pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt trzy rośnie, więc tak pięćdziesiąt pięć troszeczkę zahacz. Przejedź trochę po pięćdziesiąt pięć.
Czekaj, bo muszę tu jeziorko ominąć, z, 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 nie zauważyłem go, bo patrzyłem się.
Próbuj cokolwiek tam zasiać.
Dobra, i czekaj, to jest tak, że mam... Wybierz materiał siewny, to jest pszenica. Co ty... Sprawdź proszę w tym, co ewentualnie mielibyśmy teraz jest najlepsze do siania. Co się teraz sieje w tych miesiącach?
Ja nie wiem, jak to sprawdzić. Pora siewu, zielony, dobra.
No, no, no.
Mamy październik, więc końcówka, jeszcze się łapiemy na pszenicę i jęczmień. I to tylko jedyne tak naprawdę.
Dobra, czyli... Dobra, no to ja to w takim razie biorę, biorę to i... Ty, a... Nie, bo to, bo to jest ususzone w ogóle całe, nie mam, nie powinienem tego jakoś
Możesz pszenicę. A, to chyba pewnie trzeba najpierw jakimś tym kultywatorkiem.
kultywatorować czy coś. No, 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 no.
No to ja wybiorę kultywator jakiś, a ty już wracaj do sklepu, bo będziesz musiał to przypiąć.
Dobra. Dobra, ja to już zostawiam na razie i już wracam do sklepu wobec tego.
Mamy kultywatory, pługi nie.
Pokaż, czekaj, co, co tam chcemy zrobić? Gdzie to są te kultywatory?
Szukam, nie wiem, jeszcze.
Yy... Kultywatory, widzę.
A tutaj są.
No, no, no. Nie są drogie aż. No to dobra, nie. Naj... Ja pierdziel, wow! <laughs> sześćset osiem, ja pier...
No ten za sześćset osiem.
To wygląda jak pierdzielony transfer, jakiś Decepticon walony. No jak Boga kocham, tak to wygląda.
Dokładnie.
Dobra, ja tam jadę. Łe, kliknęło mi się. Dobra, ja tam jadę, a ty zastanów się nad, yy, nad tym, które byśmy mogli ewentualnie zakupić. No i to byłoby całkiem dobrze. Czyli tak, mamy już siewnik, co jest bardzo spoko. Mamy, będziemy zaraz mieć kultywator. Ciągnik w zasadzie już jest. Mamy go i, i chyba da radę, tak mi się wydaje. Powinien przynajmniej dać. Eee...
No i ten kombajn, nie? W sensie do zbiorów.
Tak. No, wydaje mi się, że jest to taki sobie kultywator. Jeden z początkowych praktycznie, Vector pięćset siedemdziesiąt.
Już patrzę, no.
Jak go sobie klikniesz, to można go jakby w środku zupgrade'ować i za trzysta dwadzieścia trzy tysiące mamy osiem metrów jakby powierzchni pracującej.
Wektor. Okej.
Wydaje mi się to ok.
Okej, to jest... No jest to spoko upgrade, tak mi się wydaje. A poczekaj, za, za ile, za, za ile hajsu?
Chociaż yy, czekaj, trzysta dwadzieścia, a tu za dwieście osiemdziesiąt mamy siedem i pół metra, to, to w sumie to wychodzi taniej chyba.
To wychodzi, a możemy...
Ten ProLander siedem i pół.
Widzę, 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 no, no, no. No, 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 to ja w niego bym szedł. Dobra, to możesz go zakupić.
Dobra. Dobrze.
I pokażę, jak to... How does it look like? Wielkie czyszczenie naszego konta.
To kupuję. Dokładnie. Proszę bardzo.
Mm.
Stoi i czeka, żebyś się podłączył.
Ej, w sumie nie sądziłem, że ten nasz traktorek będzie aż tak dawał radę.
Jest fajny.
<laughs> Jest, jest totalnie...
Fajny urs-, ursusik. Taki ładny.
Ursusik tak... Łe... O, sorry. Dobra. No i daję radę w sumie, w sensie go przewieźć, więc ja idę tam to ukultywować. W sensie, co trzeba najpierw zrobić? Yy, bo pamiętam, że ktoś mi pisał z, z widzów, jakie jest dokładnie etapy są yy, tego wszystkiego.
No.
My mamy w zasadzie dwa etapy jakby w sobie, czyli nawożenie plus yy, sianie. Yy, tylko co było jeszcze? Co, coś mi się wydaje, że przed kultywatorem.
Tak. Znaczy wydaje mi się, że najpierw robisz sobie, znaczy ogólnie naj-, z reguły chyba jest najpierw tak, że robisz, y, orkę, potem kultywator albo jakieś brony, potem siejesz,
Tak, czyli orkę, czyli... No.
znaczy potem nawozisz, potem siejesz i potem jeszcze raz nawozisz, ale my mamy nawóz razem z sianiem, więc podejrzewam, że przed sianiem nie musimy nawozić specjalnie, tylko razem z sianiem to pójdzie. To raz, a dwa, a ty masz włączone to, tą opcję, że trzeba orkę robić.
No, no, no.
Ja, ojejka, to jest taka ciekawa opcja bardzo.
Jaka, jaka opcja? Poczekaj.
No bo opcji serwera można wyłączyć, żeby nie trzeba było orać pola po każdym zbiorze plonów.
No.
Wydaje mi się, że to jest spoko opcja, bo oranie w tej grze jest straszne. Bardzo nie lubię orać.
Poczekaj, i to jest, to jest ustawienie ogólne, bo ja to muszę tutaj zmienić.
Tak, tak, to gdzieś tam będzie, czy wymagana orka.
Eee, w sterowanie pojazdem, nie, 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 nie.
A nie, a to nie będzie w ustawieniach serwera?
Tutaj.
Jest takie potes...
Ustawienia gry to się tak nazywa.
Tak, albo gry.
Yy, to jest tak, skala czasu, czas rzeczywisty, trudności gospodarcze normalne, ruch drogowy. O, to jest tutaj. Niszczenie plonów wyłączone, konieczna orka, okresowa orka włączone. Czy potrzebne jest okresowe oranie pól, aby utrzymać maksymalny plon? Tak to się dokładnie nazywa. I to wyłączyć to po prostu.
No to... Ja bym to wyłączył, no. Znaczy, no nie...
Dobra.
O, no i teraz jest git. I teraz możesz rozłożyć kultywator i przejechać kawałek, zobaczyć, czy daje radę w ogóle ten nasz super fajny Ursusik.
Łe. Dobra, czekaj, ja tak... Czekaj, muszę rozłożyć. Jezus Maria Święta Nazareńska. Decepticon.
Zezwól na tworzenie pól. Nie, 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 nie chcę żadnych pól robić.
Nie, tego nie chcemy.
Dobra, czekaj, ja to tak, żeby było, bo i tak tego.
V opuść i go.
Wiem, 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 no.
No i daje radę chyba, co?
E, easy.
Znaczy się do piętnastu rozpędzi.
Czekaj, już ci mówię. Na prostej. Nie, trzynaście, max.
Hmm, no czyli nie, nie daje maksa, no ale wystarczy, nie?
No wystarczy, dobra, czekaj.
Jakby to jest dość szeroko, fajnie.
Czekaj, ja sobie to podniosę.
To teraz spróbuj zasiać, ale wydaje mi się, że będzie działało. No musi działać. O, tu tutaj widać jakaś orka szła.
Co, jaka orka? Orka z Majorka. <laughs> Czekaj, bo to się składa. Dobra, złożyło się. Jadę już podłączyć się tutaj pod siewniczek, A K A yy, opryskiwacz. Dobra. Jocie dupia. Weź mi proszę ten, <laughs> ten weź mi proszę ten kultywator przesuń, bo ja bym go tak,
Co? Ale musisz jeździć. Aha, dobra.
ja sobie tylko tak, yy, rozłożyć. Pierwsze co? Jezus Maria, kolejny Decepticon. Ja pierdykam, pato. Ale jesteś silny, Pax, ja dupia.
Ale jednak siłka daje radę.
Siłka daje radę, dobra, czekaj. Dobra, podjadę tutaj, mniej więcej jest, no tak w miarę powiedzmy.
Nie no, będzie dawać radę na pewno.
Yy, opuść. Włącz.
No już widzę, że daje radę. A ciekawe, czy nawozi od razu.
Tak, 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 tak.
No.
Z, oba, oba, obie rzeczy spadają. No, no, no.
A, no to git.
Dobra, czekaj, to wyłączę już. Złóż. Dobra, no to co?
Tak, nawozi, no.
Wydaje mi się, że to pole, które jest tutaj obok, czyli pięćdziesiąt cztery, to trzeba by było wziąć i przerobić.
Tu, tu dwie rzeczy trzeba zrobić. Yy, nawieść i chwasty ten ogarnąć.
Tak, ja bym wy... A, chwastobójczym faktycznie. Dobra, ty, dobra, nie. To ty... Aha, bo to najpierw trzeba chwastobójczym nawieść.
Nie wiem, nie wiem, które, czy to jest jakaś różnica.
Bo tu jest tak, że tu jest rośnie i tu jest burak cukrowy. Oh.
A to fajnie, że mamy pole z burakami i z kukurydzą, a ani do jednego, ani do drugiego nie mamy rzeczy, żeby to...
No to właśnie, właśnie teraz przechodzimy do trzeciej rzeczy, którą musimy zakupić w dniu dzisiejszym.
A to...
Kombajn. I headery, wydaje mi się, można wypożyczać po prostu.
Tak, tylko że... Aha, bo header do kukurydzy można dołączyć, tak, ale do buraków jest specjalne urządzenie, nie?
Tak, można wy, wypożyczać. Mhm. To najwyżej to po prostu usuniemy. To nie jest, nie zaboli mnie to aż tak, szczerze powiedziawszy, bo...
No właśnie, ja bym chyba tak to zrobił, bo nie będziemy przecież burakami się bawić.
No, więc... Ale to co, najpierw to trzeba odchwaścić?
Nie, to wystarczy przejechać tym, kultywatorem.
A, no to dobra, no to ty możesz to zrobić, albo czekaj, zanim to oczywiście musimy uzgodnić, który kombajn, tak jak mówiłem. Wydaje mi się, że ten za milion trzysta, to jest te T pięćset, T pięćset sześćdziesiąt, jest git.
Sprawdź sobie. John Deere.
John, John Deere.
Mhm. Bo yy, no ma te ile tam jest tych dziesięć tysięcy litrów pojemności. No to paliwo nie jest aż tam jakieś super nam e, potrzebne. Ma te trzysta osiemdziesiąt siedem w sumie koni mechanicznych, więc pewnie uciągnie większość headerów tak naprawdę nam potrzebnych. I no, i może chyba zbierać, yy, tak mi się wydaje.
Poczekaj, już sprawdzę tylko.
Czekaj, właśnie. E, co chcę sprawdzić?
To jest do słoneczników, to jest do słoneczników kukurydzy i to ma ile? dziesięć metrów? Nie. sześć metrów, a tutaj i pół, dobra, no faktycznie, a to...
Wydaje mi się, że mm.
Tak, no, dobra.
John Deere, nie?
siedem, sześć, a to ma...
T pięćset sześćdziesiąt. Cena podstawowa milion trzy.
Wiesz co?
No.
Nie wiem, bo jak weźmiesz tego New Hollanda C H siedem siedemdziesiąt i klikniesz sobie C kombinację, to znaczy, że on header do pszenicy na przykład ma o półtora metra szerszy niż ten yy, John Deere.
No, no, no. O! Który to jest, yy, który to jest header do pszenicy?
Ten pierwszy, VariFit dwadzieścia osiem F T.
A, widzę, widzę, no, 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 no. I ma...
On ma aż osiem i pół metra.
<gasps> Masz rację.
A ten w John Deere ma tylko siedem sześć. No to są to re-, metr różnicy, no ale w sumie sto tysięcy i headery chyba też tańsze. Tu dwieście dwa, a tu, a tu dwieście, nie wiem czy tańsze.
No dobra, dobra, to jest, to jest, dobra, New Holland. New Holland faktycznie może być...
To, to kupuj New Hollanda.
Dobra, New Holland w takim razie, bo to w sumie byłoby też spoko, bo aż tak na pojemności nam nie zależy, bo mamy w sumie silos dosłownie obok, tak naprawdę.
Tak, na razie mamy jedno pole i ten, to nie ma co się bawić.
Dwa nawet.
No ale to jakby ja bym połączył te pola, szczerze powiedziawszy.
Dobra, więc ja biorę to. No, można, można.
Później.
Yy, szerokie opony. Dobra, to jest o sto, o jedenaście koła drożej, ale to nie mogę nic z tym zrobić.
Ej, a poczekaj, bo taki mi pomysł jeszcze przyszedł, że skoro teraz nie, yy, nie będziemy używać tego kombajnu, no bo jeszcze nie mamy żadnych plonów do zbierania, a jednak, yy, ale ona jeszcze nie jest gotowa.
No. No, te kukurydzy bym zebrał. No to co? <laughs>
<laughs> A jednak, no nie mamy tego drugiego ciągniczka i teraz na przykład ty nie możesz nic robić, jak ja będę kultywatorował. A jakbyś kupił ciągnik jakiś średni, to będziesz mógł za mną zaraz siać i byśmy sobie to pole ogarnęli tutaj.
No, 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 no. W sumie, w sumie mądrze mówisz. W sumie mądrze mówisz. Dobra, to...
Jak zawsze. Jeszcze się nie nauczyłeś?
<clears throat> E, nie będę komentował. <laughs> E, dobra, ogólnie, czyli tak, przede wszystkim na czym by nam zależało, no to to, żeby e, no miało dużo mocy, w sensie gdzieś mniej więcej zaczynało się od, no jak ten nasz, czyli ten nasz Ursus, który się nazywa Massey Ferguson tak naprawdę. E, ale kurde, ej, szczerze, to jest najlepsza jakość ceny w zasadzie do Yy, do tego, na czym nam zależy tak naprawdę.
Drugi taki sam?
No właśnie nie, nie, nie kupiłem drugiego takiego samego. O!
Też mi się wydaje, że nie.
Na przykład patrz, stary, sprawdź sobie Valtra Valmet osiem, osiemdziesiąt siedem pięćdziesiąt, osiem tysięcy siedemset pięćdziesiąt, nie wiem jak to się czyta. Ma sto dziewięćdziesiąt koni mechanicznych. Yy, I w sumie, no to, to jest to, na czym nam aż tak szczerze powiedziawszy zależy.
Hmm?
Tylko jest ciężki po prostu. Znaczy nie, lżejszy nawet jest. I ma po prostu mniej, mniej bak w sumie.
No, czy taki wydaje fajny.
Mniej, mniejszy bak ma.
No fajne się wydaje ta Valtra, muszę przyznać.
Bo, bo, bo na przykład jest ten Landini, który jest dosłownie obok, jest dwieście koła w sumie droższy. I nie wiem, czy aż tak jest to. Dobra, to biorę tą Valtrę, nie będę się zastanawiał. Pokaż, co tutaj... Aha, jeszcze sobie muszę zobaczyć. To tak. Ustawienie kół, szerokie opony, szerokie opony dwa, wąskie... Nie no, to wezmę podwójne koła tylne!
Bliźniaki? Kurde.
Podwójne koła tak ogólnie. O stary, to wygląda jak czołg.
Bierz.
Bierę to. To będzie idealnie stałe, nie będzie idealne. Dobra, to tak, konsola łado ładowcza i to chyba sobie musimy wziąć, nie? Yy, konsolę ładowniczą, tak w razie czego.
Na razie nie jest to nam potrzebne. A to nie można potem dokupić? Można chyba.
Znaczy to nie jest drogi koszt, to jest około siedem koła, więc tak...
A, no dobra, no to weź.
Tak jakby nie, nie, nie ma żadnej różnicy, to jest dokładnie co.
Pewnie się przyda kiedyś.
Dobra, to wezmę to, kolor podstawowy. Dobra, zrobimy yy, ładny. O! O stary, o stary, ale...
Taki ładna, taka ładna Valtra.
O! Czekaj, bo już jest Pax to czat, to jest teraz... Um, Shepard... Shepard... Yy, Shepardzi. <laughs> Tak się będzie nazywał.
Czy bardziej?
Shepardzi, tak jest.
Dobrze.
Tak jest, Shepardzi, dokładnie. Yy, pięćset pięćdziesiąt sześć w sumie nam to wyszło. Nie jest w sumie drogę, więc bierę i kupuję. Tak jest. Stary, idź.
Git.
Idź zobacz, idź zobacz.
Nie no, podjedź tu i bierz ten siewnik i wtedy zobaczę.
Ale kozacko. Czekaj, aż ty muszę zrobić tę miniaturkę. Czekaj, muszę sobie wyłączyć kamerkę i muszę sobie wyłączyć yy, pod F jeden. O, proszę bardzo. Patrzcie to. Jot się dupia. Ale czołgieł.
Jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać.
No, powiem ci, że na pewno będzie ci się podobać.
Dobrze, czekam.
Ale jedzie! Dobra. Chciałem kliknąć z przyzwyczajenia w klakson. A, klakson, <laughs> tak jest, klakson w tej grze nie dodaje.
<laughs> I wysiadłeś sobie.
Dobra, pokaż to dla mnie, pokaż to dla mnie.
Niestety, to nie jest G T A.
<laughs> Ja pierdykam. No stary. O. Uh, pato. Pato.
No czekam, aż mi się wyłonisz za drzew. Uj, Jezus!
<laughs>
Masz i z tyłu, i z przodu. Po...
Tak.
To są gąsienice? Nie.
Nie, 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 pato.
Masz i z tyłu, i z przodu podwójne?
Tak.
Ja pierdzielę, <laughs> jaka maszyna.
Jeszcze pa, jakie ładne kolorki, ty.
Jaka maszyna, co jest?
I to w sumie nie jest wcale taka droga. Za pół miliona w sumie całkiem spoko. Dobra, idę już w takim razie już to robić wobec tego.
To jest do przeżycia.
Ech. Dobra, muszę to...
Pewnie będziesz szybszy ode mnie teraz. Kurde, muszę zasuwać.
Nie, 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 bo to ja mam o dwadzieścia w sumie koni więcej, ale ty już zacząłeś to w sumie, więc... <laughs> Dobra.
I ty chyba jesteś yy, węższy tym siewnikiem troszeczkę.
Tak, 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 tak. Ja, dlatego ja pewnie koń, końcowo będę musiał zrobić więcej kółek niż ty.
Dobrze, dobrze. Zasuwam, uciekam.
Chłopco ucieka, dobra. Ale wydaje mi się, że <laughs> ogarnięcie tego pola zostawimy sobie na kolejny odcinek, bo czemu nie? Dziękuję wszystkim <laughs> bardzo serdecznie. Ja byłem Shepard, grał dzisiaj ze mną Shepardzik. Co ja powiedziałem? Grał dzisiaj ze mną Paksik, grał dzisiaj ze mną Paksik.
Dokładnie tak, grał z nim Shepardzik i Paksik.
<laughs> I Paksik, tak jest. Trzymajcie się, papa.
Ej.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.